Nie budujemy kutasów. Co? Siemano.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Tak.
Stek!
Gunjago!
Stek!
Siemanko, Gunjago, jestem Gunjago i dzisiaj jesteśmy na serwerze, na serwerze, jesteśmy na serwerze sześcienne YouTube, jak tu widzicie.
Czy to stek? Patrzcie, jaki mam nowy fajny sexy skin.
I tak.
I w ogóle on mi ukradł głowę.
I o, w ogóle on jest rudy, tak? E, dobra.
Dobra.
Czyli jesteśmy na serwerze sześcienne Red Tube, e, YouTube. I będziemy tu grali, już mamy już zrobione.
No. Okej, to tak ne.
I przeczytajmy zasady. Dobra, ja zaczynam.
Dok- Nie!
Nie.
Ja chcę zacząć!
Ty pierwszy, dobra.
Nie, ty pierwszy.
Dobra. Nie griefujemy kara perm.
Nie budujemy kutasów. Co?
Trzeba to zniszczyć.
Czemu mi nikt nie powiedział? Zniszczmy to, zmieńmy.
Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma.
To...
Dobra, tu nic nie ma.
O, dobra.
Tego nie było. Dobra, dalej, dalej, ja czytam.
He, dawaj.
Pomagamy sobie nawzajem.
<laughs> Dobre. Szanujemy administrację. <laughs> Teraz ty, teraz ty.
Dobra, teraz ja. Nie używamy wulgaryzmów. Kara, dwukropek, ban siedem dni.
Czekaj, czekaj. Nie.
Samochód. <laughs> Masz moją głowę.
Złamałem regulamin. <laughs> Dobra. A tu jeszcze jest jaki drop. No tak, ze stone'a wypiada. Wypiada. Wypiada, słyszysz to? Wypiada ze stone'a.
Gadasz.
Wy, z, ze stone'a wypada żelazo.
Chodź, idziemy na ten, idziemy na dół.
Jeden... Czytaj to!
Chodź na dół, cioto.
Czytaj to, gnoju!
A czy tam jest coś?
No mamy przeczytać, ile procent jest, żeby było seks. I...
Aha, dobra.
No, to ja pierwszy, żelazo.
Jeszcze po drugiej stronie tam coś jest.
Żelazo! jeden przecinek trzy procent.
Złoto. zero przecinek dziewięć procent.
Redstone! jeden przecinek cztery procent.
Di- diament.
Ej.
Je zero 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 przecinek pięć procent. Procent.
Emerald! zero przecinek osiem procent. Dobra.
Dobra, teraz druga strona.
Tarapa, tarapa. Gdzie? To już było! Z regulamin, głupu.
Lol, to, to gdzie ja jestem?
Patrz, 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 patrz.
Regulamin był u góry przecież.
Skaczemy, skaczemy! Łojacie, łojacie!
Dobra. <clears throat> Panie i panowie. Ale tu nic nie ma już do czytania, ale to jest głupie, weź bądź.
No to chodź, oprowadzimy, patrz jak tu jest seksownie.
Czyli tu jest wyjście.
No nie, nie wodą, ty jesteś głupi. Śmierdzisz gównem. Ogólnie wiesz, nie tam.
Dobra, czyli tu idziemy, nie?
No.
I właśnie wyszliśmy ze spawnu. Oko, tygrysy.
Lamparty!
Dobra, idziemy do naszych domków.
No dobra, to na homy. To ja oprowadzę po swoim, ty oprowadź po swoim, bo ty masz gejowski bardziej.
Nie, no ja po twoim. Ja potem...
Bo ty nie masz domu! Aha! Dobra, śmieszne.
Dobra, idziemy do jego obory.
Dobra, tak się prezentuje mój dom. O, mój dom!
Obora.
O, mój dom. Mój dom. O tak, mój dom.
Obora, tak.
No i to jest takie fajne, bo ja tutaj w ogóle jem to.
Obor. Boro, bo, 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 bo. Co? No i to jest taka obora, wejdź.
Dobra, to tak wbijamy do środka ładnie, sexy.
Zablokował drzwi. What?
Jestem... Dobra, za...
Ej, masz moją głowę jak chcesz.
Nie chcę twojej głowy. O, dobra, nie. Tu jest mój taki jakby statek, który wygląda jak gówno.
Masz tam.
Bo mi nie wyszedł.
Czyli jak jego, jak, jak jego twarz.
Okej. Nice.
Dobrze. Idźmy dalej.
Ops.
Ogólnie mam całe jego itemki, które <laughs> mi dał.
Tu jest taki... Morda pie... <laughs> Ja mu dałem to, bo mnie poprosił.
No, jasne.
O, no spadłem przez ciebie. Zrzuciłeś mnie!
Fuck!
Widziałem!
Sam mnie zrzuciłeś, cioto.
Gnoju. No i to jest taka moja wieża. I tu mogę zapinać babkę. Babkę zapina na wieży.
Babkę zapina na wieży.
<laughs>
<laughs> Okej. Ej, tu mi czego... Zabrałeś mi płotek!
Koleś zapina tam babkę na wieży.
Złodziejku! Ej, dobra, to ja zrobię tak, żeby można było skakać. A nie, to nie jest woda, tu jest woda, okej?
O Jezu.
Chyba że masz płotek.
Co ja zrobiłem?
Pewnie zjadłeś gówno znowu.
Nie, popełniłem jakiś błąd. Zamiast F pięć kliknąłem wyłącz. Oj, spadłeś.
Nie, głupu!
<laughs> Co?
<laughs>
What?
Tepnij mnie, muszę podłożyć płotek.
No nie wiem.
Gunjago! No. Czekaj, teraz i tu płotek musi być tu. O, tak. No, już idę! Już idę!
O, gdzie ty jesteś?
Na dole.
<laughs> Ja. Jaki lag był.
Dobra, to idziemy teraz do twojego pięknego domu.
Ale mój jest niedokończony.
<clears throat> On jest taki śliczny, w ogóle pięknie wygląda.
Ale nawet go nie dokończyłem, cioto.
O, patrzcie, to jest najładniejsze. O, tu, to, to jest, to jest, <laughs> to jest naj...
Aż ma to głupie, <laughs> co zrobiłeś.
To jest taki design modern.
Weź to zniszcz. Jopę. No, to tak, to jest mój domek. On tu będzie, on tu będzie jeszcze do zrobienia, jest dużo, dużo przez tego pydowo głupiego.
Modern design!
I
Patrzcie, dobra, ej, wchodzimy do jego domu. Patrzcie.
wchodzimy do mojego domu.
Wow!
Zamknij drzwi, lamusie. No, to tak, tu jest, tu jest, to jest farma owieczek, tak.
<laughs> Bo wieje. Me, me. One srają liściami.
Ui, można się kąpać. To jest jak żywy basen ogólnie.
No, można ruchać.
Tak jest. I teraz, teraz zrobimy na filmiku takie rzeczy, które nie wolno nigdy robić, bo prawa autorskie, e, w ogóle ten, jest to zakazane.
<laughs>
To są specjalne do tego strony teraz. Blazers. No i patrzcie. I o.
Ja ci słonecznika posadziłem trochę.
O, i widzicie. Robią to.
I nie, to trzeba...
Robią to.
To, tu, to, tu to trzeba mieć premium Brazersa.
Ty mnie zabiłeś, a ja miałem trzydziesty level, szmato.
Tak? Nie.
O, patrzcie. To jest gimbu...
LOL!
<laughs> Widzicie?
<laughs>
To jest gimbus w... nie wiem, w środowisku naturalnym. Chyba, chyba mnie zauważył!
Majtek.
<laughs> Chyba mnie zauważył.
Majtek z szelkami.
Przybiera moją postać, widzicie? No, ej, nie! Nie ten guzik! Nie ten guzik! Nie ten guzik. I'm jumping to the monkey mountain.
I teraz dedasz, nie?
Chyba ty umrzesz. Ty umrzesz na...
O, o nie! Zbugowałem się.
O, jak mi szkoda cię był, jejciu. Jak kto tam biegnie?
Szkoda w dupę.
Kto tam biegnie? Kto to? Nie! Głupie F pięć!
Uuu, o nie!
Głupie F pięć podwójne! Ja już was nie lubię. Cześć kurczak. Cześć świnko.
Co za pedał głupi.
<laughs>
Ja go zabiję, ja go zabiję.
Jeszcze krowę muszę pocałować. Zjeżdżaj, matole. Cześć krowo. A, okej.
Co ty tam na mnie te krowy zasyłasz, co?
I co to? Patrz, dynie! Czekaj, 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 przerwa. Nie bij, nie bij. Spokojnie.
A mogę raz? Gdzie? O, jeszcze raz. Oj.
Bierz dynię jedną. Bierz dynię.
Dobra.
Ej, nie no, zabrałeś moją.
No i cię mogę zabić.
No ty głupi jesteś jak moja...
No i se baknij, idioto.
banan. Chyba ty. O, dobra. <gasps> Jaki słodziak! Patrzcie, jaki słodziak. Aż zrobiłem screena przez przypadek.
Jeszcze Stewę.
Jaki ja mam hełm! Jaki jesteś słodki! Nie, ty zawsze jesteś brzydki.
Szumo.
<laughs> Nie, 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 nie! Nie. Pudzian! Nigdy nie umrę, bo mam torpedę w majtkach.
Nie chcesz swojej tego twarzy?
O patrz, woda!
Tu, tu, tu.
A ty pływać nie umiesz, bo tylko...
Tu, tu, tu.
<laughs> Gdzie jestem? Nie! <laughs> Kto to? O wi...
Ja jestem na home.
Nie!
Tak jak widzicie, mój dom się...
To już mnie nigdy nie znajdziesz.
Teraz będzie M T V Cribs w twoim dom, domku. Dobra, wchodzimy tak.
Kto to idzie? Kto to idzie? Kto to?
Witam. Dziś przyjechaliśmy do Gównowic i witam. <laughs>
<laughs>
Przyjechaliśmy do Gównowic i przywitajmy pana Adriana.
Nie, to powinno być tak, taki znak. Tabliczka.
<laughs>
Gównowice. No.
<laughs> Dobra, to ty to zrób i mów, kiedy mam przyjść.
Nie mam... Mam drewno. Okej.
A ja was oprowadzę po naszej działce. Jest to działka osiemnaście na piętnaście.
Twoje to jest gówno, frajerze.
Mój domek tu będzie taki wielki, taki na pół mapy. Jego to taki unwac, czyli syf. No. I ogólnie potrzebuję dużo materiałów. Patrzcie.
I teraz taki ten, jak z tego. Jak to było? Czekaj.
Dobra, już?
Czekaj, czekaj, teraz musi być taki narrator jak z trudnych spraw. Gównowice. Mieszka tutaj Adrian ze swoją rodzinką. Sra wszędzie, gdzie popadnie.
Dobra, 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 cicho teraz, dobra. Będzie tak.
Dobra, czekaj, zadzwoń do drzwi, bo inaczej to będzie gówno.
Okej. To my musimy tak stać przy znaku.
A ja, na, ja nawet... <laughs>
Dobra, cicho. Dziś przyjechaliśmy do Gównowic. Mieszka tu Adrian, samotny rolnik. Mieszka w swojej latarni morskiej, a obok jego statek. Wejdźmy do jego rodziny i sprawdźmy, co u nich jest. <laughs> Otwórz.
Siema!
<laughs> Dzień dobry.
<laughs>
Panie Adrianie, proszę nam opowiedzieć o swojej sytuacji.
No, co ja robię? Kupę pod siebie czasem. Bo tam, bo nic innego do jedzenia nie mam. No, a co ty masz w ręce?
Mogę spróbować?
Masz jedzenie! Szmato! Daj mi. Wymiana! O. Teraz jesteśmy równi.
Dobrze. No, mogę spróbować?
Jedz.
O.
A żeś wchłonął chuju.
<laughs>
<laughs>
What the fuck?
Dobra.
Dobra, opowie- proszę nas oprowadzić po swojej głównorencji, rezydencji.
Dobra, patrz ta. Tu je okno.
No.
Tu je pochodnia. Nie, nie ma. Tu je.
<laughs>
<laughs> Tu. Widzisz to? Bądź. <gasps> Złodziej! Złodziej! Postaw to tam! To nie. To nie. Nie. Nie! Idę. Wiesz, gdzie sobie to wsadzę? Tu.
What the fuck?
No.
Ogólnie Adrian jest rudym penisem.
Tutaj patrzcie, to jest basenik. No, chociaż że mieszkam prawie przy morzu, ale cii, ja muszę mieć basenik, by się kąpać.
Czy dla ciebie to jest morze?
To jest morze karkonoskie. <laughs>
What the fuck?
To jest Morze Czerwone, bo ja tu sikałem krwią. <laughs>
Kurde.
Ej, nie, nie da się wyskoczyć z tego.
No nie, bo przez płotek nie da się wyskoczyć, idioto.
Patrz! Ole dzipka! Jeszcze nie trafiła.
No ogbak szmato.
Weź ogól w ogół w bobra.
No ogbak szmato.
Dobra, idę teraz do ciebie i cię zamknę. Mahahaha, nie otworzę ci, bo jestem dobrym młodzieńcem. Ja ogólnie...
Nie otworzę ci, bo jestem dobrym młodzieńcem, no.
Zamykamy drzwi. Idziemy do domu.
Nie, jeszcze tu mi zamknął.
Co to za dom muminków? Jaki czerwony. To pewnie z tego. Krwio robiony. W pocie czoła.
Nie wiesz.
Twoje owce uciekają! Patrz, mała owca! Mała owca. Ej, nie bij!
Jak one uciekają?
To jest jej mama! Myślisz, że oni ten? Potem być...
Jaki smutny.
Sieroni! To jest teraz...
Tak, wskakuj tam. No chodź, owieczku, wejdź do mamusi, taki do ta... Wbijaj tu, szmato, wbijaj!
On już nie ma mamy, bo mu zabiłeś mamę.
Jest, weszła. Wbijaj tam. No nie, no nie, skocz owieczku.
Uciekaj! Szybko! Nie dam ci zginąć!
Czekaj przed Adrianem!
Uciekaj! Uciekaj! Nie dam wam zginąć! Me, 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 nie, me.
What the fuck?
<laughs>
Ogólnie Adrian jest zoofilem.
Uciekaj, owco! Wiem, że marzyłaś zawsze o podróżach!
Weź ją tam wpuść! Ty! Znikła.
Ona chciała być wolna, nie rozumiesz?
Witam. W tym poradniku pokażę ci, jak ogolić owce.
Co ty masz w łapce?
To szukamy naszego okazu owcy.
Ha, u mnie to wygląda jak ten, faparka.
To jest owca z zezem. Łapiemy i golimy. Prawym przyciskiem myszka.
Oh, baby, my love to get. <laughs>
Goła owca jest bardzo jak maraka.
Ej, teraz ta, teraz ta.
Marakownika.
To są dwie nawet.
Golimy to.
Ogól mnie.
Jej, jej rude futro.
Ej, ogól mnie. Chodź. Chcę zostać ogolony.
Oh.
<laughs>
Lubisz to. Lubisz to.
Bekon!
Lubisz to.
Ej, nie bij mnie.
E, futro ci nie schodzi! Oddaj to.
Bo, bo jest przyklejony na kupę.
Na kupę? Na kupę?
Hmm.
Na kupę.
Nie. Baby Batman mnie uratuje.
Maciek z klanu. Maciek z klanu.
Ogolę cię mieczem, dawaj, chodź, ogolę cię mieczem.
Nigdy mnie nie złapiesz żywego. Ogólnie... <laughs> Golatką.
Yy. Ej, w ogóle tak, postawię dzisiaj wełnę.
Umyj mi lepiej.
Tutaj, w tym miejscu.
Weź mi ten, ogól stopy, bo mi rosną.
Zrobimy odwróconą literkę T.
Ej, nie! Regulamin zabrania dawania literki T. Wiem, wiem, zostaw to, zostaw to, zostaw to. Zaraz napiszę.
Napisz odwrócona literka T.
Czekaj, Ctrl Shift. <laughs>
<laughs>
A.
E.
To jest T. Jabłko.
Zakazany owoc.
Ja miałem taką zarąbistą piosenkę w, chyba w szóstej klasie.
A chcesz swoje E Q?
Cicho, śpiewaj ze mną. Czekaj, nie pamiętam jak to było. To było coś tam. Zakazany owoc do mnie krąży mi nad głową.
E?
Dalej nie pamiętam. Nie wiem, miałem taką piosenkę w szóstej klasie. Yo! Mhm. Swag Multi X D B K trzy! Nie, zostaw to! Niszczysz teraz. Nie bij mnie tu!
Szmoto mi się nie bije!
Nie bij mnie tu! To musi być pokój feng shui. Widzisz, to musi...
Nie, to musi być wełna.
Do... O, to też. Teraz...
No i to też.
Tu. <laughs> Suń się. Tu musi być. O, teraz! To je Feng Shui.
To może zrobimy cmentarzysko.
<laughs>
To chodź tutaj.
To, to, to jest mój grób. Mi ten się podoba.
O, ten tutaj zrobimy cmentarzysko.
O, to. To jest grób.
Cmentarzysko. Ten będzie z...
Grób
Ten... Ej.
Adriana X D B K trzy.
Ej. Patrz.
Tamten to jednojądrowiec tylko.
Tam jest mój grób, patrz. Patrz, to jest mój ten nagrobek.
I tamten to jest <laughs> grób.
<laughs>
Patrz, tamten to jednojądrowiec.
Ej, on jest odmienny!
Dawaj go.
To tak jakby rudy kutacz.
Dokładnie tak.
Dorobiłem mu, teraz jest bardziej sexy.
Tu musimy zrobić cmentarzysko.
Ej, ty w ogóle wiesz, że ten? Że przyszedł ostatnio do mnie święty Mikołaj, nie?
No.
No i do mnie mówi, że nie ma dla mnie prezentów. To ja mu wklepałem ten. Yy, kupiłem mu, nie, kupiłem mu Minecraft Gift Coda i powiedział, o to ja ci dam prezent.
Kotpin.
I mi wiesz co dał?
A.
Gówno.
<laughs>
<laughs> Kierowskminy.
Ale ty rudy jesteś.
Nie jestem rudy!
To kolorowy.
Patrz, patrz na moją dupę, czy to wygląda na rudę? To jest obsrane. To jest kolor gówna. Teraz lisz.
Mm.
Lisz. <laughs> Nie. Bo poczułem, wiesz, bo mokro mi się robiło, ja nie lubię jak mam mokry tyłek.
Spieprzaj. Pepko. Cmentarzysko.
To w ogóle te. Spoczywajcie w pokoju.
To jest cment... Weleny nie ma.
Kogo?
Weleny.
Ten... Kwiaty.
<laughs>
Proszę, to dla ciebie.
Dawaj.
Żartowałem, to moje, oddaj.
Szmata.
<laughs> Nigdy nie z... <laughs>
Powieszę się.
Zostań tu. Nie wychodź stąd. Tutaj nie ma miejsca dla buraków.
Szybą. Masz moją plazmą, szmato.
<laughs> Ja to... O. Fajfusie.
<laughs>
Ej, dawaj. Telewizor ci przyniosłem. <laughs> No już wbijam.
Dawaj do mojego domu, szmato.
Siema! Ej, uciekłeś. Czy kiedyś będziemy razem? Uwolnij mnie.
Oczywiście.
Romeo, och, Romeo. <laughs> Rome, Romeo, masz na imię Romeo.
Julio.
Dlatego, że ci tak...
Nie, jestem Franek.
Tata mnie tak nazwał, żebym dziewczynę znalazł.
Nie, przecież... Nie, przecież... Przecież ci... <laughs> Przecież stara...
Drzwi się zbugowały.
Przecież stara cię nazwała Romeo.
Patrz, umiem bugować, pa.
Ui.
Ui.
Romeo, czemu ci matka nazwała Romeo?
Pa, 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 pa.
O lol! Ha, ha, ha.
Drzwi zablokowane magicznym zaklęciem.
Pa teraz, pa teraz, pa teraz. Jeden cios, jeden cios, patrz, patrz, patrz.
Poka. O ja, o ja, o ja, o ja.
Mam teraz inny pomysł.
Nie masz, bo jesteś głupi.
Ej, on mnie goni.
A ty martwy.
Teraz wszyscy w stronę słońca! <laughs> Zatraceni w sobie!
Rozpędzeni sobie słońca.
Tak. Zatraceni w sobie, rozpędzeni w sobie, lol. Co oni biegają po sobie? <laughs>
Na, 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 na. Wszystkie zmiany bez grawitacji będą znane.
No tak. Bez grawitacji nie, nie, <laughs> nikt nie zna.
Szkielet bije cię, a ja cię bronię.
Nie bronisz mnie. Widziałem jak...
Broną przejechali ci po brodzie. Każda chwila jest gunwem, bananem.
Jest coś. Jest seksowna. Słońce znika. Dawaj, dogonimy je.
Jak zapadnie noc, będziemy mogli na nie stanąć, bo już nie będzie się paliło.
Rozpędzenie prosto w stronę słońca.
Lol, nie umiem śpiewać.
A one znikły już na zawsze?
Uwaga! Czekaj, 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 chodź tu. Gdzie jesteś?
Słońce!
Czekaj, wróć się!
Łapie! Nie!
O nie! Uciekasz? Ej, to ja też chcę umyć buty.
Budy?
Nie, bo nie mam butów. <laughs>
Masz, ja ci pożyczę moje.
Nie, bo ja muszę wyprać szelki. Ten.
Masz, ja ci pożyczę.
Widzisz, ja się teraz nie utopię, wiesz czemu?
Oddychasz czołem.
Dokładnie.
Weź tak stój i zaraz ci coś pokażę. Discovery Channel. Dziś przedstawiamy rekinusa oddychusa. Jest to jedyny rekin, który oddycha czołem.
Tum, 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 tum.
Ej, to ja jest.
Ciepły Adrian, ta da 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 da.
Rekin Adrianus, da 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 da. Jest zajebisty, da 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 da. Bo ma jedno brwisko.
E, kończymy to.
No, bo i tak już... Bo kopać nie będziemy, bo to jest nubskie.
Zjem sobie soket porka.
Następnym razem będziemy budować lepszy cmentarz.
No i wybudujemy tu teraz.
Ej, nie bij mnie z liścia!
Czekaj, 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 mam pewien pomysł.
Nie masz pomysłu?
Wybudujemy odwróconą literę T.
O! Ale ja...
Na o, to jest odwrócona litera T na odwróconej literze T.
Dobre, dobre. To wygląda jak ludzik.
Nie, to jest odwrócona literka T na odwróconej literce T.
Aha, okej. Chodź na tych... tych.
I tu też odwrócona literka T. Okej. Dobrze.
Chodź, stań na drugim, będziemy tak sexy. Niczym pra...
Dobra.
Teraz jesteśmy jak tuperzy, tylko powinni koło nas latać te widzowie i mówić, ej, ja też chcę oglądać. No, tak powinno.
Jestem waszym widzem.
Jestem waszym widzem i dajcie mi swoje numery telefonów, bo jestem widzem.
Dajcie. I mam ten mod Herory Barinę.
<laughs>
Dobrze.
Dobra, trzeba...
Żegnamy was. <laughs> Żartowałem. Jakie to lamerskie. Dobra. Yy, Gunjago.
Nie tak powa- dawaj tak, nie tak poważnie jak w jakiejś telewizji. Ja byłem Adrian. Fajny.
Ja jestem TheHokeyz. Dziś żegnamy was z Adrianem.
Z tej strony Omena Mensa.
Z tej strony Klocok dwanaście.
No i będziemy się...
Czekaj, spróbuję zrobić głos jak Klocuszek.
Klocok dwanaście, wideo recenzja. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta i będziemy oceniać i pra pracę. O, tu mamy jakieś ludziki z kości człowieka.
Co to? Nasiona! To pewnie ty upuściłeś. Nasienie.
<laughs>
Ej, chodź, chodź, chodź w wodzie.
O, jak w basenie! Chodź!
Dobra, kończymy.
Nie chodź do basenu, tam się pożegnamy. Pod wodą.
Ale no czekaj, bo ja się na wcięciu skoczyłem.
Chodź, chodź.
Chodź. Stań koło mnie. No.
Nie, nie mogę oddychać.
No to oddychaj ustami!
Nie widzę mojego łóżka. Dobra, dawaj.
Dobra.
To my się z wami żegnamy. To było taki wstępniak. Tak.
Szybciej, bo się powietrze skończy.
No i dobrze, umrzemy.
No to
Żegnamy was bardzo serdecznie.
No, no to na razie.
Minuta ciszy.
No, no.
<laughs>
Nie no kurde. No.
O nie! Nie!
Dobra.
Dobra.
Więc teraz.
Koniec odcinka. Bajo, bye, Gunjago, Gunjago.
Do widzenia. Zawsze jest problem z pożegnaniem się. Przez ciebie.
I chciałem wam powiedzieć, że Bakuś jest rudy.
Potwierdzam.